Więc gramy na Drututta, Drutut na Jaxie w lesie, więc ciekawe. Niko w Ekko, to jakiś dziwny Ekko, one trick chyba. Wziąłem First Strike'a, bo myślałem, że będę grał w Siona na midzie. Więc standardowo, standardowa sztuczka, zamieniamy się w tego miniona, zaczynamy jako ten minion. Q tutaj, teraz jeżeli podejdzie. Okej, kolega respektuje, ale Q i tak się udało trafić. Pierwsze takie rozgrzewkowe. Tutaj parę pierwszych autoataków. Trzeba zabiuzować go. Jeden. Dobra, on tutaj skillsko sobie sfarmi. Dwa creepy mu się udało. Słabe Q z mojej strony. No ale na spokojnie, na spokojnie to puszujmy. Nie wiem, gdzie on zaczął. To jest jedyny problem. Bierzemy to, teraz W na drugi. Autos na spokojnie. No, chcemy podejść. Crashnąć to zobaczymy. Nie ma, nie ma kurczaków. Wiemy wszystko na temat jego lasu. On jest tu. Ma osiem creepów. Czyli zrobił dwa kampy? I bez buffa. Ziomek może wejść mu do lasu. Okej. No spokojnie, on tutaj coś wchodzi w nas. Wydodżowany stunik. Q jeszcze na odchodnym. Więc coś nie coś go tu obijamy jakoś, ale chociaż be, bez kometki brakuje trochę. Bez kometki Skorcza. Już nie jest to sama Niko. Brakuje tutaj trochę pierdolnięcia. Jest tutaj tarapaty Gravesa. O, sprytnie to tym Ekko zagrał, ale chyba Autos, on nie żyje. Okej. Tutaj lecimy. Autos kolejny. Flash. Autos, Drutut nie żyje. Ten se tu tepnie. Okej, dobra. W tym wypadku po prostu cofamy grzecznie do bazy. Kupimy sobie Dark Seala. Yy, do tego jeszcze to, no i naprawdę jest zajebiście. To, to. Pierwszy raz gram w ogóle z tym First Strike'iem, zobaczymy, jak będzie działał na trzydzieści sześć golda. Nie najlepiej, nie najlepsza runa na początku. Yy, on tu gdzieś schodzi tym Ekko. Tutaj, nie wiem, czy oni chcą kontestować tego kraba górnego. Ja bym po prostu chciał to teraz szybko pusznąć. Więc raz, dwa, parę autosów. Kolega tam poddymia w lesie, więc chcę to dopuszować i teraz go skowerować, żeby mógł sobie na spokojnie tutaj grać. Dobra, wszystko o mnie wiedzą. Rzucił gdzieś W, pytanie gdzie. Dobrze gra ten Ekko. Całkiem coś nie coś tam potrafi. Bo nikt w ogóle Xiaolong Bao, on to jak taki one trick pony Ekko, znany z Chin. Po prostu pusznijmy sobie tego wave'a. Na topie tam jest tank matchup, ale chyba Graves masakruje.
Hmm. Są w bocie. Fajnie było ich tam skowerować jakkolwiek. Idę. Może w sumie nawet coś tutaj zdziałamy teraz. Naprawdę spory wave tam jest, więc fajnie byłoby to naprawić. Biegnę jako Graves, żeby trochę wprowadzić w błąd, ale tutaj ulala. Trochę się odwaliło. W drugą stronę pobiegłem. No cóż. Trochę szkoda, bo jeszcze stracę midwave'y, a tutaj no nic nie zyskam na tym. Tyle co może to wezmę, no ale dobra. Z mojej perspektywy może jakbym poszedł w drugą stronę, to by jakoś to wyszło. Biegnę nadal jako Graves. Spoko jest biegać jako Graves, ma tyle samo movement speeda bazowego, więc nic nie tracę, przynajmniej trochę wprowadzam w błąd przeciwników. O, dobra, ziomek ma szóstkę. On chyba po prostu cofnął tutaj do bazy, więc będziemy chcieli zrobić to samo. Więc cyk, pyk, tego już nie ma, czekamy. Lepszy autoatak to więcej bije. I teraz sobie cofniemy. Kupujemy, no butów nie możemy, bo mamy tu w runach to, więc po prostu normalnie buty byłyby lepsze, ale jak nie możemy, no to kupimy sobie Hexer Alternatora całego. Pink wardów nie kupujemy, bo no taki wave anty-pink wardowy, ujaja. No i dobrze, Pride tutaj zabił, ale chyba, chyba będzie miał ciężko, żeby przeżyć. Raczej go dziabnie tam jednym autoatakiem. No ale overall i tak spoko, bo ma wave idealnie ustawiony, więc nic nie straci. Teraz trzeba pinąć z pięćdziesiąt razy. Tutaj kolega jest missing, żeby uważali. Nie chcę face checkować, ale wejdźmy sobie tym. Pyk. Tam jest Ekko, ale wszyscy o tym wiemy. Jako że go tu nie ma. Sion jeszcze jest w bocie, ulala. No tam wszyscy są, więc Graves trochę lipę ma. No ale jeżeli zabije jednego, no to całkiem git. Dobra, oczywiście, że tutaj kolega pinguje co trzeba. To wiem, że to jest jeden z bardziej toksycznych zawodników. W ogóle tam czekolada wyzywa wszystkich jeszcze. Rybsona. Nieraz już był zgłaszany na League Partnerze, no ale ja to daję. Z dwa plate'y przynajmniej z tego wziąłem, no to coś, coś nie coś jest. Coś nie coś jest. Wszystko wiedzieliśmy, no więc overall wydaje mi się, że ten play nie wyszedł też tak źle dla nas. Ja całkiem sporo creepów tutaj przytuliłem na tym, jeszcze playciki, więc jest ok. Kolejny wave'ik, którego byśmy chcieli pushnąć. Obawiam się, że może gdzieś być Blitzcrank, podejdę jako ten. E, dobra, ten jest w tym momencie. Jestem tu jak coś, ale nie podoba się to dla mnie. O! Mam teraz dużą erkę. Podrzut. O, ale dostaję tej bombę. Nice, W P. Dobra robota, chłopaki. Róbcie co trzeba. Ja teraz tu wezmę mida, zgarnę jeszcze z powrotem przy okazji.
I'm glad we left Neeko open.
No i chyba będzie trzeba flashnąć. Ja chyba jeszcze nie żyję. Kurde, no sprytnie, zaskoczył mnie, zaskoczył mnie tym Sionem. Jeszcze to, że ta Kajsa tu była.
We left Neeko open. G G.
Więc teraz szybki tepek tu, żeby być w tempo i żebyśmy w razie czego zdążyli na prawdopodobne, że gdzieś tam coś mogą robić w naszym lesie. Ale tutaj stałbym, że ziomek ode mnie kliknął recall, więc my sobie po prostu grzecznie, szybko puszniemy. Jest tam, więc zbiegamy, oczywiście jak zbiegamy, zamieniamy się w kogoś na innego, żeby troszkę więcej konfuzji może wprowadzić. Dobra, wypuszowany. Siup, autos, jeden, drugi, dobra, jako Graves się nie da auto atakować.
Wywrócił się koleżka. Mhm. No i teraz co możemy zrobić? No tego Ekko raczej nie zabijemy, co nie? Bo jest tutaj całkiem silny. Raczej dużo H P ma, więc raczej go nie one-shotujemy. Ale może tutaj zaczniemy jako creepek. Elegancko. Wyciągniemy go. Jakiś luźny trade'ik. Tutaj to. Jakaś wymiana, jedna, druga, trzecia. Trochę z First Strike'a golda nabiliśmy. Tam się bijemy, jakby mieli zabić. To robią tu. Odpalmy sobie ciastko, wbiegamy jako ten. O, nice. Podjeżdżam tu z tym, na rucie. Oj, Kajsa przeżyła tam. Na farcie. Ale Graves coś zabije? A jako dwa kile tutaj wziął. No to nie jest cool, ale chyba powinni go zabić. Oj, jednak nie, jest za szybki. No zwardujmy tu gdzieś głęboko. Jesteśmy creepem tym. No ten creep nie jest najlepszy do udawania creepa. Ale zróbmy jeszcze raz sztuczkę na tym, więc weźmy szybko sobie tego creepa, cyk pyk. Hmm. Możliwe, że tu wyniuchał nas. Ale jest to Heraldzica. Hmm. Dobra, trochę golda przy, przytuliliśmy. Szkoda, że ja nic nie wziąłem, ale ten ziomek wziął. Zaraz możemy tutaj już szukać może czegoś na mojej erce. Ja bym się wymienił w creepa tutaj taką. Dobra, on jest bez erki. O kurwa. O! <laughs> Dobra, udało się. Jakoś się udało to przeżyć w ogóle i nie umrzeć. Teraz chyba w bota bym chciał pójść, zgarnąć tamte wave'y. Dobrze, że to im siadło. Tepek za dziewięć. Powinni tutaj dziabnąć. Okej, to jest huge shutdown. No ale agresywnie tutaj wleciał tym Gravesem. Pomylił chyba odwagę z odważnikiem. No dobra, mamy, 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 mamy. Będziemy strzelać jako Aszka, bo Aszka ma więcej movement attack speeda i większy zasięg. Teraz wave'ik. Tepuję tam. O, szkoda, że ten rucik nie wleciał. Dobra, no taki tepek bardziej zachowawczy, jakby miało się coś dziać, żeby trochę tutaj ich przestraszyć. Weźmy po prostu tego wave'a, szukamy potem jakiegoś recalla. Jest Sion, ale Sionowi raczej zbyt dużo nie robimy, bo jest trochę tanki, nie będę ukrywał. dwieście siedemnaście golda w piętnaście minut. No tak, nie najgorzej, nie najlepiej. Mm, więc kupujemy to. Aszka tutaj próbuje strzelać, no nie idzie to najlepiej. Idę. Jestem na flance.
Dobra, dostałem movement speed, więc to jakoś przeżyliśmy. Ale nie wygląda to zbyt ciekawie teraz. Ornowski tutaj próbuje, próbuje jakiś engage'ik. Też mi to śmierdzi. Śmierdzi to dla mnie, wydaje mi się, że Drake'a musimy oddać, możemy ewentualnie to stradować za Heralda. Nie byłoby jeszcze mid tower może wziąć w międzyczasie. Dobra, chyba mogę wziąć, bo to są dwa autoataki, cyk. Okej. To tu, dobra, odpalam recall. Mogę sobie tu zrecallować. No idzie z wave do zgarnięcia. Trzeba by wziąć, oj, jest tutaj kolega Drutut. Więc to po prostu tyle będzie z naszego spotkania. Odrzucę sobie W i polecę dalej. Tu robi to. No, nie robisz jak coś. Dzięki. Dobra, mogę tutaj grać na tym creepie, jakbyśmy chcieli, ale nikt ze mną nie chce grać, więc ewentualnie tyle, co może uda się kogoś wybajtować. Jakąś Kajsę? Jest Ornowski. On czegoś tam szuka. Udało się dołapać. Okej, jest wyłapany. Huge pięćset shutdown golda. Jeszcze tej Drututa powinniśmy coś załapać, zaraz. Dobra, nice. Szkoda, że Nashora nie ma, ale tak to catch elegancki z jego strony. O, Heraldzik tutaj. Więc z Heraldem nam idzie. Pyk. Jeden autos. Uj. Szkoda, że miał to. Próbowałem. Prawie go tu zabiliśmy, no ale trzeba zrecallować, bo już tu Kajsa idzie. Nie ma co overextendować. Ekko ewentualnie jakiś na plecach. Dobra, ten ziomek żyje. Dla Kajsa z tym buildem nawet całkiem szybko to one-shotuje. Nie kupujemy Mera, więc y, poszedłbym w czym jakim jest Rabadon. Można ewentualnie jeszcze Horizon Focusa tutaj zagrać. No chyba Rabadon będzie spoko. Oczywiście nasz kolega musi się podać od razu. Trochę może tam połknijmy z tego. Plus sześćdziesiąt pięć golda, wow, mega. Najgorsze, trochę nam wizji brakuje. Nie mamy za bardzo jak tego podejść, musimy to z Ornem przejść przez mida. Halo, możemy przez mida przejść? Hmm, to oni mogą teraz to robić, nie? Bo jednak nie robią. Więc jakaś próba engage'u we mnie. Jaszkę. Ale chyba żyje. Okej, wygląda to nawet okej. Szybko teraz tu cofnę. Tepuję z powrotem. Mogę gdzieś na plecy stepować? Tepuję od razu tu. Nie mam jak sprzedać. Hmm? Więc cyk, flash. Protobelt. Jeszcze go zabijemy, shutdownik. Teraz elegancko możemy zrobić Nashora. Dobra, mamy to.
Trochę Kongo. Dobra, ale nawet jeżeli umrzemy, umrze nas ja i on. Jeżeli teraz ten przeżyje, to naprawdę i tak jest spoko. Wezmę niebieskiego trinketa, bo mam problem z face-checkowaniem niektórych rzeczy. Że może iść z creepem tym pierwszym tu na midzie, przez to coś zagramy. No i widzę, że jakieś kurde zgrzyty w naszej drużynie. Chłopaki się pingują, mimo że mamy dwóch ziomeczków. Odpalam, lecę jako ten creep. Git. Oj. Mamy Drututta, jeden złapany, drugi też. Tam jest, jest, jest chyba koniec tej gry, tutaj mi się wydaje. Oni w dwójkę teraz teleportowali z sidelane'ów. Trzeba uważać teraz na to. Ekko wchodzi. Pierwszy target. Chyba umrę, ale Graves to zabije i G G. Spoko, fajna gierka bardzo. Dzięki, że oglądaliście. Pozdro, trzymajcie się.